Cześć, witajcie na kanale, z tej strony Rafał. Dzisiaj mam do zaprezentowania Wam buty Defender X, buty od polskiego producenta Rebelhorn. Buty, które łączą dwa światy, więc wpisują się w pewien popularny trend ostatnimi czasy. Łączą dwa światy, dlatego że mamy tutaj buta motocyklowego, ale również buta trochę outdoorowego, bo jest tu wiele elementów, które przypominają nam o tym, że te buty możemy śmiało wykorzystać poza motocyklem i będzie komfortowo i będzie stabilnie. Zacznijmy od podeszwy. Podeszwa, która została wyprodukowana przez markę Vibram. Także Rebelhorn zdecydował się na współpracę właśnie z tym producentem. Jest odporna na ścieranie. W centralnej jej części mamy wypłaszczenie, które pozwala na wykorzystanie tego buta na podnóżkach motocykla. I to mogą być podnóżki motocykla adventure'owego, turystycznego, czy to z nakładkami gumowymi, czy bez nich. Ale myślę, że tego buta też możemy wykorzystać na jakichś takich motocyklach touringowych, gdzie są bardziej sportowe sety. Nie powinno tutaj być problemu z tym. Sam bieżnik tej podeszwy jest niezwykle agresywny w przedniej części, ale również i w tylnej, więc o stabilność na miękkim podłożu poza motocyklem nie musimy się tutaj na pewno martwić. Podeszwa pochłania również i wibracje, zresztą Vibram jest znany z tego, że takie podeszwy bardzo dobre i jakościowo robi, więc tutaj nie dziwię się, że poszedł po prostu Rebelhorn na współpracę z tą właśnie marką. Podeszwa, która jest podeszwą z przodu lekko podniesioną do góry, dzięki czemu ten czubek buta jeszcze jest dodatkowo zabezpieczony. Ale sama podeszwa to jest jakby podstawa tego buta, bo mamy tutaj całą masę różnych ciekawych rozwiązań. Także pod kątem projektu, pod kątem konstrukcji, no mamy tu bardzo ciekawy produkt. Przede wszystkim cholewka została wykonana ze skóry bydlęcej. Tej skóry bydlęcej jest tutaj sporo, natomiast pojawia się też materiał tekstylny. Materiał tekstylny, ale nie byle jaki, bo mamy tutaj kordurę. Kordura jest w części językowej, kordura jest również w górnej części cholewki. Materiał, który powoduje, że jest bardziej komfortowo w tym bucie, ale też ten materiał jest potrzebny do tego, żeby współpracować dobrze z membraną, żeby ten but trochę lepiej odprowadzał wilgoć, bo mamy tutaj buta z membraną, ale nie jest to membrana mikroporowa, jak na przykład Gore-Tex, tylko Sympatex, który ma strukturę i konstrukcję taką, że to jest materiał po prostu hydrofilowy, więc on pochłania wilgoć i oddaje ją po prostu na zewnątrz. Co tutaj jeszcze jest wyjątkowego? No wyjątkowego jest to, że mamy buta z certyfikacją bardzo wysoką, bo patrzycie na buta, który zgodnie z certyfikacją jest butem wysokim. Odporność na ścieranie, nacięcie i sztywność poprzeczna podeszwy to wszystko jest na poziomie drugim. Więc jeżeli chodzi o certyfikację buta motocyklowego, no to jest tutaj bardzo silny gracz.
Dopasowanie jest mocnym punktem tego buta. Mamy tu zastosowane rozwiązanie ATOP, ale podwójny jest tutaj ATOP, dlatego że w tych rozwiązaniach z pokrętłem bywa tak, że po prostu linka lepiej się dociąga w górnej części cholewki, natomiast śródstopie pozostaje luźniejsze, więc tutaj zdecydował się Rebelhorn na zastosowanie dwóch takich systemów, trochę jak w butach snowboardowych. Jeżeli chodzi o ten zewnętrzny, boczny system, to on dociąga właśnie te dwie linki tutaj w śródstopiu, natomiast górny system odpowiedzialny jest za dociągnięcie pozostałych linek, czyli dopasowanie po prostu w górnej części cholewki. Te dwa systemy powodują, że po prostu ten but jest idealnie dopasowany. Nie będziecie na pewno narzekać na to, że gdzieś jakieś linki są po prostu za luźno i że źle Wam się ten but dociągnął. Rozwiązanie, jak mówię, znane ze butów snowboardowych. Po raz pierwszy coś takiego zastosowano w bucie motocyklowym, więc jest to swego rodzaju innowacja i jestem ciekaw po prostu, jak to zostanie przyjęte przez motocyklistów. Jeżeli chodzi o komfort użytkowania, no tutaj muszę wspomnieć o tym, że zarówno na języku, jak i z tyłu napięcie mamy dodatkowe takie paski, które ułatwiają zakładanie tego obuwia. Mamy tutaj typowe elementy dla buta motocyklowego, mamy wzmocnienie czubka buta, nakładkę na dźwignię zmiany biegów, ale również wzmocnienie tutaj z tyłu napięcie dodatkowe. Całość stylistycznie wygląda naprawdę bardzo dobrze, zresztą no, te produkty w tej kolekcji Rebelhorna, no muszę przyznać, że jakoś tak mi dość mocno przypadły do gustu, dlatego też to jest kolejny produkt, który Wam chcę dzisiaj zaprezentować. Odblaski oczywiście tutaj są. Stylistyka tego buta wpisuje się w taki trend, który ostatnimi czasy jest wśród motocyklistów jeżdżących turystycznie motocyklem, ale też chodzących poza motocyklem, więc myślę, że warto go przymierzyć, warto też wziąć pod uwagę. Sprawdziłem, pooglądałem i moją rekomendację Rebelhorn Defender X oczywiście mają. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podoba tego rodzaju obuwie motocyklowe. Trzymajcie się i widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!